Mamy pytanie z Gwatemali. Ostatnio wszystko postępuje z ogromną prędkością. Jak możemy pobudzić nasze pragnienie tak, aby ono również zmieniało się z taką samą prędkością?
Этой же скоростью.
Nie możemy nic zmienić.
Ничего изменить, мы можем подготовить к изменениям.
Możemy jedynie przygotować się do zmian.
Так же, как и в духовном, то же самое и в материальном мире.
Tak w duchowym świecie, jak i w materialnym, jeśli będziemy działać w zjednoczeniu między nami, to będzie to jedyne działanie, w którym będziemy się przygotowywać do wszystkich i dużych zmian, które będą odczuwalne w nas jako dobre, pożądane zmiany, ponieważ już zawczasu przygotujemy się do nich.
Объединение между действие, готовить себя к и большим изменениям, которые будут ощущаться как желаемые изменения, что мы подготовим себя изначально именно.
Musimy zrozumieć, że cały świat coraz bardziej i bardziej posuwa się w kierunku globalności, integralnej jedności.
Мы должны понять, весь двигается к глобальности, интегральной сплоченности все больше и больше.
Jeżeli odpowiednio do tego stanu będziemy więcej o tym mówić, przygotowywać się do niego, troszczyć się o to, zechcemy go przyjąć, to wówczas już w samych naszych przygotowaniach zaakceptujemy te wszystkie zmiany jako bardziej pożądane.
Если мы соответственно будем больше об этом говорить, готовиться, заботиться об этом, захотим это принять, мы примем все изменения как более желательные уже в нашей подготовке. И тогда мы в них ударов, уже не а просто подарок, который возникнет.
I wtedy odczujemy w nich mniej ciosów. Nie będą to już ciosy, lecz pewnego rodzaju prezent, który pojawi się w takiej formie. Jednak jeżeli nie będziemy dążyć w tym kierunku, lecz będziemy zajmować się protekcjonizmem, kiedy każdy będzie chciał odizolować się od innych, wtedy oczywiście będziemy odczuwać te wszystkie zmiany jako ciosy.
А если мы не будем идти к этому, протекционизмом, когда каждый изолировать, защищать То есть мы хотим изолировать себя, каждый от но дело до каждого начинаем
Czyli każdy chce odizolować się od wszystkich innych. Jesteśmy obojętni w stosunku do innych. Nikt nas nie obchodzi albo stosujemy przemoc wobec siebie w swoim egoizmie.
А мир пока что
Jednak świat nadal posuwa się tak czy inaczej w kierunku zjednoczenia.
свыше мир
To już nie od nas zależy. Z góry świat posuwa się do zjednoczenia, a z dołu ciągle usiłujemy odepchnąć ten stan.
постоянно понимаешь, что если
Wówczas może się wydarzyć konflikt.
такое столкновение.
To już nie będą jakieś małe potyczki, lecz wojna światowa.